Ała, kapitanie!
Co się stało?
Ała, chyba złamałem nogę.
Halo, Mateusz?
Ała.
Piszczel?
Nogę. Ała, ała.
O, poczekaj, czy...
Widzisz, jak utykam?
Tak, widzę. Weź zjedz to lecznicze ciastko.
A skąd masz takie ciastko?
O, no słuchaj, była piekarnia tutaj niedaleko, także...
O kurde, piekarni. Nie, nie, nie było piekarni. A, wiem, że nie było.
Lepiej? Lepiej?
Jak nowonarodzony, powiem tak. Ale nie oszukuj mnie z tą piekarnią, wiesz?
No nie, nie było, tak naprawdę nie było. Chciałem, żebyś się poczuł jak w domu przez chwilę.
Wiem, wiem, bo jestem synem piekarza.
No tak, pamiętam, właśnie cię zwerbowałem, jak zabrałeś tam tacie bodajże chleb z piekarni i cię wyrzucił.
No tak było.
Pamiętam to, no i wyrzucił cię na ulicę.
Tyle wspomnień.
To były piękne wspomnienia, dzięki temu jesteś tutaj.
Oh. No nie wiem, czy to w sumie są takie piękne wspomnienia.
<laughs>
Mogłem teraz siedzieć w piekarni i...
Dla mnie są piękne, bo zobacz, byłbym sam wtedy na tej wyspie, a tak to mam przynajmniej z kim porozmawiać, także wszystko to nie był przypadek, że tutaj się znaleźliśmy.
No może masz rację. Dobrze, w takim razie chodź, pójdziemy sobie do tego naszego, no, do tej jaskini, w której wcześniej znaleźliśmy fajne rzeczy i tam wykopiemy te wszystkie diamenty, które zostawiliśmy.
Do jaskini. Mhm. A dużo chyba diamentów tam było.
Wiem, że ze trzy były na pewno.
A w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, ale nasz dom troszeczkę jest zmieniony.
No widziałem, bo ty jesteś synem budowlańca, nie?
No tak.
I też...
Bo masz jakąś historyjkę? <laughs>
Ja no jak mogę mieć historyjkę o tobie?
No słuchaj, no tyle wieczorów spędziliśmy na statku. Opowiadałem dużo historyjek, może jakąś przypomniesz.
Tam jest, nad tobą jest diaks, nad tobą jest diaks. No pamiętam w sumie jedną taką, ach Boże, jak płakałem ze śmiechu wtedy.
Dobra.
Jak opowiadałeś, jak byłeś kiedyś na budowie, nie? Ale to dziwne, że muszę ci to przypominać, no ale mniejsza z tym.
Mhm.
Byłeś na tej budowie i miałeś ten kask taki żółty na głowie.
No, a pamiętam.
No, pamiętasz tą historię o kasku? No.
No, pamiętam.
I sobie siedzisz sobie na tej budowie, coś tam budujesz, jak to budowlaniec i nagle jakiś worek ci spadł prosto na łeb, nie?
Ni z gruchy, ni z pietruchy.
Ni z gruchy, ni z pietruchy. I gdyby nie fakt, że miałeś na głowie ten hełm, to teraz by nas tutaj nie było. Teraz bym, rozumiesz, że teraz bym siedział w piekarni i sobie piekł bułeczki? Ty byś kurwa gnił w ziemi? Rozumiesz? Jak byłoby super? Rozumiesz?
Ale wiesz co? Ja
Przepraszam, uniosłem się troszkę, przepraszam.
pamiętam, że tego hełm...
Wydobyłeś diaksy ogólnie?
Tak, mam dwa diamenty.
Dobra.
Akurat na miecz swój. A ty masz?
No nie, ja ci powiedziałem, gdzie widziałem je ostatni raz, szukałem innych, ale nie znalazłem.
Czyli nie ma innych diamentów. Dobra, rozumiem.
Pewnie są gdzieś głębiej, ale no powiem tak.
To chwila, musimy coś zrobić. Czujesz się pewniej z mieczykiem?
Czekaj, coś mi Ja mam mieczyk swój. Opowiadałeś jakąś historię, że pamiętasz, pamiętasz i nie dopowiedziałeś.
Ale bo ten hełm, wiesz co? Bo powiedzieli, że był żółty ten hełm.
No.
I ten hełm chyba był pomarańczowy. Ale to ja wiem, dlaczego mogę się pomylić, bo jesteś daltonistą. Pamiętasz, jak mi to opowiadałeś? Że tam się urodziłeś jako daltonista.
Ale ja mam tylko problem z czerwonym i z zielonym.
Nie. Akurat właśnie to był taki wyjątek, że mylisz żółty z pomarańczowym, ale spokojnie.
Wyjątek jest to, że ja cię jeszcze nie zabiłem.
Znaczy, żartuję oczywiście, wiesz.
A, no.
Taki, no, próbuję utrzymać tutaj taką fajną atmosferę.
Mhm, właśnie powiem tak, no właśnie wyrzucam twoje łóżko z naszego domku.
Ale nie, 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 chodź, powiedz mi, gdzie teraz idziesz? Robić ten miecz?
Ej, tak, zrobić miecz. I możemy od razu ruszać na dalszą przygodę.
No to dobra, jesteś kapitanem na tym okręcie, zwanym SS Statek, więc miecz jest twój.
SS Statek, już pamiętam. Z tym też są fajne historie, jak wymyśleliśmy.
No. No dużo jest tych historii. No.
No, a to można zostawić na kolejne dni, prawda?
Tak, myślę, że w dzienniku to jeszcze zapiszemy nieraz jakieś nasze hece, które tutaj, no powiem tak, oj.
Świrki, tak zwane. Dobra, możemy...
Jaboki zbieram do dziś. Takie pozrywałem.
Dobra, możemy ruszać już w sumie.
Dobra, ogólnie pokażę ci miejsce, które znalazłem ostatnim razem, jak podróżowałem tutaj.
Mhm.
Jest to jakaś, zdaje się, że...
A, w tym czasie, gdy ja budowałem dom, to no.
No.
Tak, bo tak jak się umówiliśmy, że ty idziesz zrobić rozpoznanie terenu, a ja przebuduję troszeczkę nasz dom, bo kapało.
Mhm. Ogólnie tutaj są różne budynki, możemy je sprawdzić.
Mhm.
Znaczy budynki, no to są domki takie małe, ale...
Uuu. A tubylców.
Tak, no zdaje się, że tubylcy zrobili takie domki. O, nawet tam coś jest. Patrz, tam faktycznie jest tubylec.
Uuu. O, porozmawiajmy z nim.
Elo, tubylec.
O, wiesz co, on chyba nie rozumie naszego języka, także musimy mu pokazać inny język.
Ja z nim nie będę rozmawiał. No, język siły.
No zobacz, jakie ładnie. Jakie... Ej, mam biblioteczki, czy Dlaczego?
No bo on może się zamienił.
Ale zobacz. Przecież to książki czytają mądrzy ludzie. W jakim to jest języku napisane?
Dlatego mówię.
Sekunda, muszę sprawdzić.
Sprawdź. Ale mówię ci, że to może jak z zombie, że oni się zamienili dopiero później w te bezrozumne, nierozumne bestie.
Ej. Wiesz co? Te książki są po polsku.
Po polsku?
Tak, zobacz sobie. Sprawdź sobie te książeczki. To są polskie książki. Ania z Zielonego Wzgórza.
A przepraszam, aż się wzruszyłem. Ja tutaj mam dzieci z Bullerby, no faktycha.
O, no, widzisz. Czyli...
Czyli to Polaki tutaj zasiedlili nasze te tereny.
No właśnie... To w jaki sposób oni się tutaj w ogóle znaleźli? Pewnie szukali pracy.
Ciekawe.
Uciekali za granicę szukając pracy i trafili tu.
Pewnie ta. Dobra, wybierz miejsce, do którego idziemy. Czy to jest może...
Tutaj.
Czekaj, chodź jeszcze tutaj, bo słyszałem pewne historie.
No tak, właśnie o to mi chodzi.
Zobacz.
Lal, jach, echt, dog, fo, ruo, er, bir.
Ale poczekaj, ja to przeczytam po angielsku od tyłu.
Mhm.
Bribe hour of God the Hail Al. To ma znaczenie. A tutaj?
Him, to, down, bow.
Him to down bow. To jest nadal napisane bardzo tak kalecznie, aczkolwiek no.
No bardzo, bardzo. Ale no zobacz, no jeszcze...
Ale powiedz, jeżeli Polacy tu są, czemu to jest po angielsku?
Bo jesteśmy chyba na terenie kraju, który porozumiewa się po angielsku i Polacy chyba też chcieli porozumiewać się po angielsku, dlatego to wszystko tłumaczy ten słaby angielski.
A, no tak.
No, widzisz?
Dobra, chodź, sprawdzimy to, dokąd to nas przyprowadzi.
A czekaj, czekaj, czekaj. Dlaczego nie podkopałeś tego? Może tutaj coś jest ukryte.
Może ten łuk, bribe, coś tam.
Dokładnie, może to jest jakiś legendarny łuk, który się tutaj znajduje.
I co, podkopałeś? Coś tam było?
No, podkopałem. No nie, niestety nie było.
Ale to weź bardziej kopnij.
A, dobra, już kopię.
Ale tak na bok jeszcze.
Dobra, dobra, dobra. Ale wiesz, nie, chyba tutaj...
Coś tam widzisz, kapitanie?
Nie, nic nie ma, tylko śmierdząca ziemia i glizdy.
No to super, glizdy są fajne, myślę.
No, glizdy są spoko. Oj, oj, Jezu!
Ojej! O, jak się wystraszyłem go! A ty frajerze, dobrze.
Spokojnie, spokojnie. Dobra, już go nie ma, już go nie ma.
Chodź, chodź tam na górę. Ja czuję, że tam znajdziemy jakieś sekrety, których no po prostu poszukujemy. Kolejny spadł tutaj gdzieś na łeb.
Mhm.
Patrz, ile ich tutaj jest.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Czyli to jest... Jak...
To może być ich jaka...
Wow, wow, wow! Tutaj trzech z tyłu mamy.
No widzę, widzę.
Widzisz? Idą, idą. Ale dlaczego wszyscy wyglądają tak samo? To mnie też dziwi. Czy to są jacyś bliźniacy?
No, kramp.
Krampa.
<gasps> Tam jest latarnia!
Gdzie masz latarnię?
Tutaj, chodź do mnie.
Uuu, widzę, widzę, widzę.
Ale czy da się wejść tutaj do tego miejsca, w którym my się znajdujemy right now?
Ej, ta latarnia się świeci, zobacz, on... Tam się światło świeci w tej latarni.
Szybko, szybko!
Dobra, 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 biegniemy, biegniemy. O kurde. Czyli ktoś tu chyba jeszcze jest taki rozumny.
No, ktoś tu był. Albo, wiesz, był. Nie możesz od razu stawiać, że ktoś tutaj jeszcze żyje, bo...
A. Ale zobacz, latarnia się świeci, więc to musiało być niedawno.
Ty. No, coś tam jest. Leopard ogólnie tutaj.
Uuu, ocelot.
Znaczy.
Spokojnie.
Ej!
Mam jedną rybę.
Słyszysz to?
Co?
Muzyka gra z latarni.
Niestety powiem ci, że pamiętasz, jak granat mi wybuchł kiedyś i jestem trochę przygłuchawy.
Aha. Powiem tak.
A słyszę coś.
Słyszysz to?
No, jakaś tam...
Czekaj, ja robię dziurę.
Wow!
Co to jest?
Jakiś mechanizm.
Co to takiego?
Okej. Może... Czekaj. Czy to nie jest sygnał SOS?
Przerwałeś to.
Nie. Ja tutaj stoję. Zejdź z tego.
Czemu to już nie gra?
Może trzeba to popchnąć, patrz.
Patrz! Teraz dwa się włączyły wagoniki.
Właśnie, a czy to nie jest czasami sygnał SOS? Jestem prawie o tym przekonany, że to jest coś takiego. Czyli ktoś potrzebuje tutaj pomocy.
Albo ktoś potrzebował pomocy.
A właśnie. Zawsze może być tak, że potrzebowali pomocy.
No, a co tam jest?
Dziwne.
Tam też coś widziałem.
A, czekaj.
Nie, chyba nie.
Nie, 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 tylko roślinność.
Ogólnie znam pewną technikę, tak mi powiedział mój dobry brat, zanim wyruszyłem na misję z tobą.
Mhm.
Ogólnie, jeżeli masz problemy z oddychaniem, trzeba położyć pochodnie.
Trzeba położyć pochodnie. Niestety nie mam żadnej pochodni, wiesz?
Cokolwiek, co da się przymocować do ściany. Możemy zbadać teraz te tereny podwodne. Rozumiesz, podchodzisz do ściany, no.
Aha, wiem, rozumiem. Mhm. Tylko wiesz co? Chyba ta pochodnia od razu zostanie zmyta przez wodę.
Powiem ci, że ona zostanie zmyta, jednak kwadracik powietrza zostanie na ułamek sekundy i to sprawi, że możesz oddychać.
Tak. No, przez chwilkę, tak, będzie ci się...
Nie no, to ci się regeneruje całe.
No, dokładnie o to mi chodzi.
No tak, czyli...
Dobra, to idziemy się przespać i możemy spróbować zanurkować.
Mhm.
Ty będziesz nurkował.
Dobrze, ja to zrobię.
Dobra.
Bo no brat dawał mi naprawdę niezłe nauki, zwłaszcza jak mnie podtapiał w kiblu za dzieciaka.
Spoko, spoko.
No to wtedy naprawdę, ja umiem na wiele godzin wstrzymać oddech.
A.
Myślę, to była walka o przetrwanie, powiem tak.
To ty jesteś taki... Rozumiem, rozumiem. No powiem ci, że z perspektywy czasu chyba dobrze, że cię brat podtapiał, wiesz?
No myślę, że tak. Myślę, że to sprawiło, że jestem lepszym człowiekiem przede wszystkim.
Ja już mam pochodnie.
To weź mi daj.
Dobra. Dwie pochodnie ci starczą?
No myślę, że nie. To już sobie zrobię.
To masz cztery pochodnie.
Dobra, już sobie zrobię. Mam 16 pochodni. To powinno starczyć.
Dobra. Dobra, lecimy pod wodę.
Spróbujemy. No dobra.
Musi ci się to... Może daj mi jakieś najlepsze przedmioty, w razie gdyby coś ci się stało.
Dobra, dam ci wszystko, co mam. Zostawię sobie tylko jeden miecz.
Okej.
Albo nie, daj mi pikaksa.
Dobra. Już ci daję, proszę. Czy to wszystko już?
Tak.
Co miałeś przy sobie? Dobra.
Jeszcze mam jedzenie, ale to zostawię. Uff, to naprawdę, no, powiem... Myślę, że może być ciężko, aczkolwiek dam z siebie wszystko, kapitanie.
Wiem, musisz dać z siebie wszystko.
Musisz mi zaufać.
Ufam ci.
Okej.
Naprawdę ci ufam. Chcę, żebyś znalazł tam może, nie wiem, jakąś wiadomość od kogoś albo coś takiego.
Myślę, że coś tam będzie. Myślę, że coś tam na pewno jest ukryte. Się przekonamy właściwie, co to jest. Czy to jest jakiś zatopiony statek, czy co?
No, wydaje mi się, że to jest jednak zatopiony statek, bo do tego doszliśmy ostatnio.
Dobra, lecę.
Czekaj, a, nurkujesz tam. Okej.
Troszkę ciemno i nic nie widzę.
Domyślam się. Jak to pod wodą, na dużej głębokości.
Ojej. Ojej, coś tu jest napisane. Jestem... Room... Sfite.
Romfite. Nie mam pojęcia, co to znaczy.
Eti... Czekaj, tutaj coś jest. Coś tutaj jest.
Ale czekaj, czekaj, czy mogę zadać pytanie?
Tak.
Jak my się porozumiewamy, jeżeli ty jesteś głęboko pod wodą?
Ból, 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 ból.
Telepatycznie? A, dobra, rozumiem już.
Dobra, okej. Tu jest pokój jakiś. Tu jest skrzynia.
Pokój? Uuu, skrzynia z czym?
Fuel!
Drugi tutaj jest?
Tak, tak, tak.
Pięknie, to weź zbadaj jeszcze dokładnie ten statek. Czy może tam jest coś innego?
Trochę ciemno tutaj strasznie, powiem ci, ale no, ale daję radę.
Rób co... Musisz dać radę po prostu.
Jest ciężko. Dobra. Dobra.
Ja czekam już na ciebie tutaj przy wyjściu.
Nie wiem, czy jestem w stanie to rozwalić w ogóle.
Bardzo powoli, bo ciśnienie jest pod wodą.
No właśnie, tak też mi się zdaje.
Nie widzę. Mati, gdzie jesteś?
Ból, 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 ból!
Wypływasz już?
Nie.
Okej. No to...
Ale wchodzę... Nie, tutaj nic nie ma w tych pokojach.
A. No dobra, czyli, ale i tak mamy bardzo potrzebną rzecz przecież.
No tak, zdecydowanie. Nie wiem, czy sprawdzić te wszystkie pokoje. Chyba to się mija z celem.
No.
Wypływam.
Dobra, wypływaj. Ja już tutaj czekam na ciebie.
Ojej. Okej, tu jest na górze. Chociaż zdaje się, że jest jeszcze jeden pokład. Czekaj.
Pokład?
No jedno piętro.
Dobra, dobra.
Coś tutaj jest, na pewno.
Sprawdzaj.
Uwaga.
Ja tutaj też spróbuję nurkować może.
Room number -2.
O, jeszcze głębiej.
Sprawdzę to, sprawdzę to. Nie wiem, ile czasu mi to zajmie, ale...
No, sprawdzaj.
No...
Spokojnie.
Tutaj można oddychać w tych pokojach nawet.
Aha, czyli tam jest normalnie powietrze? Jest tlen?
No w pokojach tak.
Okej, no to bardzo dobrze.
Dawaj. Room -2, room -1. Oj, spadłem. Nie wiem, czy coś tutaj może jeszcze być. Chyba nie.
Ja też tutaj nurkuję, sprawdzam. Może za tym wrakiem statku coś jest.
Wypływam, wypływam, kapitanie.
Dobra, czekam na ciebie. Ja już tutaj zbudowałem specjalnie taką ścieżkę. A właśnie jak wypłyniesz, to od razu kieruj się.
Oj, ciężko jest wypłynąć. Prąd jest mocny.
Widzę cię, widzę cię, wypłyniesz. Spokojnie, dasz radę. Daj rękę, daj rękę.
I masz, masz, masz. Teraz ty topisz się, ty ziomek.
Spokojnie, ja ci specjalnie jestem wykwalifikowanym pływarzem.
Okej. Okay. Dałem radę.
Chodź.
Mam fuel, mam fuel.
Masz drugi, tak?
Tak, jeszcze trzy, jeszcze tylko trzy i będziemy mogli stąd uciec.
Dobra, super. Uciec! Dobra, spokojnie. Musisz teraz przeskoczyć.
Jak żabka.
No.
Ale ty nie przeskoczyłeś.
O. A, bo musiałem postawić te klocki, wiesz?
Okej, jesteś super pływarzem, naprawdę.
Okej. Dobra, mamy piękną ścieżkę. Weź odłóż to do skrzynki.
Mam trzy ironowe drzwi.
Zastanawiam się, czy będą nam one potrzebne, wiesz?
Dobra, odkładam je. Znalazłem Black Stained Clay i odkładam tutaj.
Mhm.
Mamy dwa fuel cany.
Jest. Dobra, oddam ci twoje przedmioty może.
A tam chyba nie miałem nic ważnego.
No właśnie, to też tak patrzę, że...
No to weź to tam połóż sobie gdzieś. No i dobra, ogólnie możemy jeszcze sprawdzić jedną rzecz, która mnie bardzo intryguje.
Dobra, dobra. Tak, tak, tak. Jasne, prowadź. Tam, ja bym poszedł tam na lewo, chociaż nie, ty to sprawdzałeś chyba ostatnio.
Znaczy tam za bardzo nic nie widziałem, ale myślę, że ominęliśmy jeden bardzo ważny element na tej bezludnej wyspie.
Mhm. Uuu. Jaki element? Dżungla?
Mój drogi, nie jest to dżungla, jest to kolejna dziwna jaskinia.
No. Uuu, kolejna dziwna jaskinia, to mi się podoba. Tylko pamiętaj, że ostatnio w jaskini znaleźliśmy tego gigantycznego kanibala, także nie wiem, co tam będzie w tej drugiej czekało.
O, tutaj też jest w tym domku jakiś kanibal.
O, czekaj. Musimy zrobić...
Ciekawe, czy on czytał też jakieś lektury.
Jest, ej, zgadnij, co tutaj jest.
LOL!
Niemożliwe.
Nie! To się nie stało, ej, bez kitu.
Ej, to się... Dlaczego to w ogóle jaki fart?
Random domek.
<laughs> I udało się to znaleźć.
Ależ to siwo.
Okej.
No dobra, czyli jeszcze dwa.
Łapka w górę. No, lecimy dalej. Kurde, może dzisiaj?
Myślę, że może być ciężko, żeby znaleźć resztę tych.
No wiesz, teraz mieliśmy takie szczęście.
To tutaj.
Uuu, widzę. Czekaj, co to za jaskinia jest?
No.
Tam są jakieś pochodnie.
Dobra, ja wchodzę tam.
Okej, najpierw zabijmy właśnie. Najpierw zabijmy tych kanibali. I dopiero możemy się później kierować w dół.
Super.
Okej, widzę jakąś głowę. Tu, tak, nie, tutaj.
Głowę dużą? Nie.
Kogoś głowa to jest.
No. I tam jest krew.
Ale kogo to jest?
Ktoś tutaj zginął.
A zobacz, jaki uśmiechnięty był.
No tak, no myślę, że nie martwił się o jutro.
Masz pochodnie? Będziesz musiał stawiać, bo ja nic kompletnie nie widzę tutaj.
Mam pochodnie. Tutaj też coś jest. <gasps> Ktoś też umarł.
Wow, tu kolejna.
Jakiś zamaskowany maruder.
Ej. No. Ten hełm bym z niego ściągnął.
Tu kolejna głowa niżej.
O kurde, dobra, czyli to jest chyba jakaś Super Mario Bros.
Kolejna!
Ja go kojarzę. On był w załodze przez pewien czas u mnie. Tak.
Czyli pamiętasz, jak oni wypłynęli wcześniej przed nami?
No, właśnie.
To jest Antek!
On... Nie, Antka niestety, Antka nie poznałem, ale...
Pamięta... Jak mogłeś go nie poznać? On miał te gogle zawsze na głowie.
No...
Jesteś najgorszym kapitanem.
Ach, jestem najgorszym kapitanem. Widzisz?
Ale masz farta, typie. Właśnie dlatego mówię, że jesteś najgorszym kapitanem. Antek by tak nigdy nie zrobił.
No, bo Antek już powiem tak.
Zobacz, to jest nasza cała załoga!
Wow, ale to z tego pierwszego statku w takim razie. O kurde.
Tutaj...
Nawet Mariolka jest, zobacz.
<laughs> Jezus Mariolka, ja się w niej podkochiwałem.
Możesz sobie zabrać jej głowę, jeżeli chcesz.
Nie, myślę, że... Trochę tutaj już leży.
No, czuć, czuć, nie? Ten rozkład.
No czuć, czuć.
Dobra, dasz radę to rozświetlić wszystko?
No staram się, Jezus Maria, tutaj jest nawet Eustachy i Witek. Ja...
Eustachy, Mariolka, Mario, Antek, wszyscy. Cała nagle...
Stary, to się nie kończy.
Naprawdę to się nie kończy?
I tam są kolejni kanibale.
Uuu, czyli to jest jakaś jaskinia kanibali.
O mój Boże, czemu oni tutaj weszli? Myślisz, że nasza głowa też skończy tak jak...
Nie, zobacz, nie ma tutaj żadnego miecza, więc oni weszli tutaj nieprzygotowani. Pewnie, nie wiem, może chcieli się schować przed jakimś sztormem.
A co jest tutaj?
Woda.
Ale na górze tej wody myślę, że coś znalazłem.
Wow. Ej, dlaczego jestem pod ziemią, a słyszę fale?
To samo. O nie.
Wiesz co, potrzebujemy więcej pochodni. Masz może drewno?
Nie. Ale muszę wyjść, bo się topiłem już i nic tam nie widziałem.
Dobra. Okej, czekaj. Ja pójdę po pochodnie może.
Nie ma czasu na to.
Ale przecież nic tam nie widzimy.
A masz drewno?
No właśnie idę po drewno, znaczy się. Bo mam dużo węgla, ale niestety nie mam drewna.
Chodź! Nie ma czasu.
Naprawdę my nic tam nie widzimy.
O nie, wyszedł jeden kanibal.
Dobra, zawalcz z nim.
Dobra.
A ja pójdę.
Dobra, ja tutaj dam ci trochę czasu. Zatrzymam ich. <gasps> Widzę skrzynię! I pale!
Uuu, czyżby... O nie, a jak ktoś jest nabity na te pale? Jakieś głowy?
Nie, nie widzę żadnej głowy, ale widzę skrzynię, no. Powiem tak.
Dobra.
Tutaj coś jest. Coś niedobrego.
No co... Czyżby czwarta rzecz, której potrzebujemy?
O, bardzo możliwe, to tak wygląda, jakby tam mogli trzymać faktycznie jakieś paliwo, ale no powiem ci tak, lepiej ruszać tutaj do pala szybciutko.
No, już biegnę. Mam 33 pochodnie, także możemy całą jaskinię zwiedzić.
No super, super, cieszę się. A jedzenie jakieś masz w razie co?
Dobra, biegnę do ciebie.
Boże, widzicie, to jest Mariola.
Nie, nie mam.
No piękna była, naprawdę.
Mam końcówkę. Dobra, możemy ruszać.
Okej.
W dół, tutaj, w dół czy tam?
Tu, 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 tu.
Okej, najpierw tutaj, masz rację.
Słyszymy falę pewnie, bo jesteśmy pod morzem.
Musimy...
Daj trochę, daj trochę.
A czekaj.
Widzisz te pale?
Masz połowę pochodni. Widzę, widzę.
Widzisz te pale?
Ja pierdzielę.
Uważaj, pod nami jest totalnie.
Kurde, co to... A to nie są jakieś takie kolce, które...
Uważaj. Super.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Mamy dobre, naprawdę dobry ekwipunek.
Dobra, ja tam idę zobaczyć, co tam jest.
<gasps> O, tu się ognisko pali.
Crew member. Mamy kolejne od załogi informacje.
Okej. Dziennik kolejny.
Tak, dziennik pokładowy.
Jestem przy ognisku.
Widzę, widzę, widzę.
Kurde. Czekaj, musimy wszystko tutaj ładnie rozświetlić, no.
Kolejny wodospad. Coś się tutaj dzieje. A.
Dobra, ej, naprawdę dużo tych tutaj ludzi, wiesz co? Niektórych nawet ja nie rozpoznaję. Może oni, nie wiem, z innych załóg są?
Ej, uważaj!
Wow!
Wybuchacz!
Dobra, spokojnie, weź się nim zajmij.
Spoko, spoko.
O kurde!
O kurde.
Widzisz to?
Tak, widzę. To jest nasza załoga.
No. Czekaj, spokojnie, może...
Masakra.
On się chyba nazywał Notch.
Nocz?
Notch, tak mi się zdaje.
Nocz. A ten?
Nie pamiętam.
A ten?
Kościej?
A ten?
Policja jedzie.
No, policja jedzie. Kojarzysz tego?
Nie. A tego?
Nie.
A tego? No właśnie, czyli jedną osobę. Może to są 5 różnych załóg tutaj było. 5?
Możliwe. Wszystkie statki tutaj kończyły.
5.
W ogóle tam jest lapis.
Bo zobacz, z każdej załogi.
Lapis.
Nie wiem, czy nam lapis się przyda tak naprawdę.
Popatrz tutaj.
Wybuchacz.
Dobra, wybuchacz został zgładzony.
A, kurde.
Miałem na myśli raczej to, co tu się dzieje.
Wiesz co, ja bardzo, bardzo słabo tutaj widzę.
No jest źle, powiem tak.
Wow.
Skrzynia!
Skrzynia z Czwarty?
Mamy! Mamy to! Tak! Ale ile krwi, ile osób się poświęciło, żebyśmy my mogli to zrobić.
Dobra. Ja pierdzielę, ale zobacz. Nie rozumiem, ile tu jest głów?
Strasznie dużo, ci ludzie są chorzy.
No.
Głowa im nie robi.
Czekaj, ale jest jeszcze jedno miejsce, którego nie sprawdziliśmy, wiesz?
No, co?
Chodź, chodź, chodź. Musimy wejść na górę, bo my poszliśmy w jedną stronę, a jest jeszcze droga w drugą.
Naprawdę? Nawet nie zwróciłem uwagi.
Tak. Znaczy, wiesz co, może to być jakieś, nie wiem, takie małe pomieszczenie albo coś takiego, ale wydaje mi się, że coś tam jest.
Aha.
Tylko najpierw musimy się wspiąć tutaj.
No dobra, to prowadź.
Dobra, dobra, spokojnie. Kurde. Ale pięknie. No, udało się zdobyć, dokładnie.
No, jeszcze jeden nam został. Jeszcze jeden bak.
Chwila, my tutaj przyszliśmy i tutaj.
Nie widzę cię, zgubiłem cię.
A nie, czekaj. Tutaj nic nie ma. Okej, fałszywy alarm. Po prostu kolejne głowy.
Fałszywy alarm. No dobra.
No, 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 no. Czyli możemy stąd wyjść.
Dobra, musimy wyjść.
Okej. Czyli powiem ci, że ta misja była naprawdę...
O. No dzisiejszy dzień był naprawdę owocny.
No... 3, tak? 3 udało nam się znaleźć te baniaczki.
Nie no, dzisiaj chyba... Nie no, dzisiaj 3!
3, dokładnie. Jeden w domku, jeden pod wodą i jeden tutaj.
Wow!
Także kurde, jeżeli dobrze pójdzie, to już w następnym dniu uda nam się uciec.
Ale no... Nie byłbym tak optymistyczny.
O Jezu! Pająki!
Uważaj, uważaj.
No, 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 spokojnie.
Uważaj za tobą!
Wow! Oni chyba wiedzą, że byliśmy.
Tak, tak. Jakieś natarcie.
Tak, tak, tak.
Dobra, wracamy do domu.
Śmierdzimy krwią. Dobra. O, spokojnie.
Szybko.
Biegnę, biegnę, biegnę. I możemy już iść spać, Mati, bo jest naprawdę późna godzina. A musimy rano wstać, żeby...
No, jest już. Uważaj, wybuchacz.
Okej, spokojnie. Ja przebiegam obok niego. Nic na pewno się nam nie stanie. To nie jest nasz dom.
Wiem, że to nie jest nasz dom.
A myślałem, że biegniesz... Że wiesz, myślisz, że to jest nasz dom, ale dobra.
Nie, nie, nie. Jezus Maria, ale ich się tutaj kręci.
No, będziemy musieli na pewno oświetlić ten teren jakoś. Bardziej trochę.
Dobra, to ja już tutaj O Jezus!
Gdzie ty jesteś?
Biegnę.
Okej. Dobra, dobra, ja biegnę.
O.
Kurde, strzelają we mnie.
Jestem pod domem. No ja jestem na hitka.
Czekaj, a czy ja jestem pod domem? Też jestem.
O nie.
A, jesteśmy...
Powiem tak, że... Pomocy!
O Jezu!
Aaaa!
Widziałem. Widziałem, jak umierałeś. O, siemka.
O, jakimś cudem.
<laughs> Jakimś cudem przeteleportowało go. Znaczy, przeniosłem go szybko.
Dziwna sytuacja, my chyba nie możemy tutaj umrzeć. Może jesteśmy tą ekipą, która musi sobie poradzić z tą wyspą.
Jesteśmy uwięzieni tutaj, dopóki nie wyrwiemy się stąd.
Tak.
Tak, chyba na to wygląda.
Dobra, muszę go zniszczyć.
Dobra.
Ach, super. Dobra, kładź mi się spać, zobaczymy, co jutrzejszy dzień nam przyniesie.
Okej.
Chodź, szybko zamykaj to.
Dobra. On...
Och, a ja mogę.
Nie mogę zasnąć. No bo są tutaj potwory. Czekaj, muszę zabić tego. A to coś, co tutaj grasuje.
Dobrze.
A, mały kanibal.
Mały kanibalek. Jezu, że nawet takie dzieci są wykorzystywane do tak niecnych czynów.
Czyli... No. Dobra. Idę już spać, spokojnie.
Chodź tutaj. No i cóż, myślę, że możemy się pożegnać z naszym dziennikiem pokładowym i
Uff. Dokładnie. Do zobaczenia w kolejnym dniu.
do zobaczenia.